Masz dość ciągłego mieszania zupy w swoim samochodzie? Próba wrzucenia kolejnego biegu to dla ciebie pasmo niekończących się frustracji, prowadzących nie do miejsca twojej podróży, ale do wyrywania swoich włosów? A może irytuje cię obecność aż trzech pedałów w twoim aucie? Kup już dzisiaj skrzynię automatyczną, która automatycznie rozwiąże twoje problemy. Dostępna w różnych kolorach. Cześć wam! Kupiłem nowy samochód. Nie no, żartuję, jeden gruz póki co mi wystarczy. Na potrzebę tego odcinka moja dobra koleżanka udostępniła mi swoją nowo zakupioną brykę, czyli Mini Coopera R56 z silnikiem benzynowym 1.6, uturbionym 175 koni mechanicznych, który, co za przypadek, ma automatyczną skrzynię biegów. Dzisiaj, tak w kilka minut w skrócie, postaram Wam się wytłumaczyć, jak działa taka automatyczna skrzynia, która za Was, leniwce, sama zmienia biegi. Jak to możliwe, że nie mamy tutaj pedału sprzęgła? W samochodzie ze skrzynią manualną, tą gdzie trzeba wachlować tym drążkiem jak głupi, napęd idący od silnika do skrzyni możemy rozłączyć przez wciśnięcie pedału sprzęgła. Wówczas tarcza dociskowa przestaje dociskać tarczę sprzęgłową do koła zamachowego silnika. No i dzięki temu możemy zmienić bieg albo ruszyć z miejsca. W automatycznej skrzyni znika nam to sprzęgło cierne i zamiast niego pojawia się sprzęgło hydrokinetyczne, które już nie potrzebuje zbytnio naszej pomocy do działania. Hydro od cieczy i kinetyczne od ruchu. O tym, jak ono działa, już robiłem dawno temu odcinek, więc jak kogoś dokładniej ciekawi zasada działania, to zachęcam do obejrzenia gdzieś tutaj. W skrócie, to sprzęgło ma dwie osobne części: pompę przymocowaną do silnika i turbinę połączoną ze skrzynią biegów. Wszystko to jest zalane płynem. I teraz silnik mający jakąś tam prędkość obrotową wprawia w ruch pompę, pompa wprawia w ruch płyn, który atakuje i obraca turbinę, a tym samym kręcąc wałkiem wchodzącym do skrzyni biegów. Zatem jedynym sterowaniem z naszej strony jest pedał gazu. Im mocniej wciśniemy, tym większe obroty silnika, płyn mocniej napiera na turbinę i uzyskujemy większą prędkość obrotową wejściową na skrzyni biegów. Genialne! Dlaczego kiedy stoimy na płaskiej powierzchni, to samochód rusza, mimo że nie wciskamy gazu? Nie bez powodu, kiedy stoimy w miejscu, na przykład w korku i mamy wybrany bieg do jazdy naprzód, D, to powinniśmy trzymać nogę na wciśniętym pedale hamulca, bo inaczej samochód zacznie nam po prostu jechać. Dlaczego? Bo nawet przy obrotach jałowych, tych 700-800 obrotach na minutę na przykład, Płyn w jakimś niewielkim stopniu, ale jednak porusza się od pompy do turbiny i przekazuje obroty na skrzynię biegów, półosie i koła naszego samochodu. Jak są zbudowane biegi w takiej automatycznej skrzyni? Taki klasyczny automat zbudowany jest z szeregu mechanizmów przekładni planetarnych, składających się z koła wieńcowego, koła słonecznego i satelitów umieszczonych w koszu na takim jarzmie. W zależności od tego, które z nich będą się obracać, a które nie będą, to na wyjściu uzyskamy inną prędkość obrotową. Załączenie jakiegoś segmentu w skrzyni odbywa się przy pomocy sprzęgieł. Wały nie są bezpośrednio ze sobą spięte, tylko łączą się poprzez zestaw tarcz ciernych, których część jest zamontowana na jednym wale, a część na drugim. Ściśnięcie tego wszystkiego powoduje przekazanie napędu. Pokażę Wam, jak to przykładowo wygląda dla pierwszego i drugiego biegu, żeby ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile. Na pierwszym biegu napęd silnika i sprzęgła hydrokinetycznego jest przekazywany na pierwsze sprzęgło C1, które zostaje załączone i łączy wałki. Dodatkowo, jeśli załączymy sprzęgło C5, to koło wieńcowe przekładni planetarnej połączy się z obudową skrzyni i pozostanie nieruchome. Tutaj wałek wejściowy napędza koło słoneczne i jako że koło wieńcowe jest zablokowane, obracać się będą te trzy satelity, które są połączone z jarzmem na wałek wyjściowy ze skrzyni. Przez co też ten wałek będzie się obracał bardzo powoli. I to jest nasz pierwszy bieg. Jeśli chcemy uzyskać drugi bieg, dołączamy kolejną przekładnię planetarną ze swoim sprzęgłem. Teraz, napędzając wałek wejściowy, będziemy napędzać jednocześnie oba koła słoneczne. Jeśli załączymy sprzęgło C4 i tym samym zablokujemy koło wieńcowe drugiej przekładni, wywołamy obrót jarzma z satelitami. Jednak tutaj to jarzmo jest połączone z kołem wieńcowym pierwszego zestawu. Zatem sytuacja wygląda podobnie jak w przypadku pierwszego biegu, z tą różnicą, że tutaj obraca się jeszcze koło wieńcowe pierwszego zestawu. Teraz uzyskamy większą prędkość obrotową wałka wychodzącego ze skrzyni. I to jest drugi bieg. Dobra, zróbmy sobie teraz rundę mini i zobaczmy, jak w rzeczywistości wygląda praca takiej automatycznej skrzyni, no i jak ta maszynka się zbiera.
W przypadku ruszania z miejsca i lekkiego wciskania gazu, skrzynia będzie powoli przeskakiwać biegi i trzymać się tych niższych partii obrotów silnika, typu 1 do 2000 obrotów, potem 2 do 2500, przez co ostatni bieg nam zapoda przy relatywnie niskiej prędkości samochodu. Ale gdy chcemy nagle przyspieszyć i dajemy wręcz pedał w podłogę, to skrzynia często da nam pojechać do tych 5-6 tysięcy obrotów na minutę, czyli w zakresie, kiedy moc naszego silnika jeszcze rośnie albo zredukuje bieg. Jazda po prostu będzie bardziej dynamiczna. Wciskam gaz. Skąd ta skrzynia wie, kiedy ma zmienić przełożenie i jak to się odbywa? To, który mamy aktualnie załączony bieg, zależy od tego, który zestaw tych sprzęgieł jest załączony. A co nimi steruje? W takiej klasycznej skrzyni są to układy hydrauliczne i lub pneumatyczne. Tutaj widzicie płytę z kanałami, która na pierwszy rzut oka wygląda jak droga mojego starego ze szkoły. Ale tak naprawdę jest to po prostu zestaw kanałów, ścieżek, którymi może płynąć sobie płyn hydrauliczny i sterować różnymi zaworami aktywującymi konkretne sprzęgła. Przepływ płynu do konkretnych punktów tego układu wymusza pompa. Skrzynia biegów zbiera informacje za pośrednictwem różnych czujników, mechanizmów, wie na przykład, jaka jest aktualnie prędkość samochodu, czy jak mocno wciskamy pedał przyspieszenia. W starszych autach może się to odbywać głównie dzięki dwóm ciekawym mechanizmom. Pierwszy, napędzany przez wałek wyjściowy ze skrzyni, zatem obracający się z prędkością proporcjonalną do prędkości samochodu. Im większa prędkość tego wałka, tym większa siła odśrodkowa i te dwie łopaty coraz mocniej zaczynają się wychylać na boki i sterować zaworem, który znajduje się o tutaj w wałku i kieruje ruchem płynu do układu sterowania. Drugi mechanizm, który bada, jak mocno wciskamy gaz, działający w tym przypadku dzięki podciśnieniu, po prostu sprawdza podciśnienie w kolektorze ssącym. Dzięki temu skrzynia dostaje informację, jak mocno wciskamy gaz, a tym samym jak szeroko otwieramy przepustnicę. Oczywiście dzisiaj automatyczne skrzynie zostały usprawnione wszelką elektroniką, Korzystają z różnych czujników, aby to wszystko szybciej i precyzyjniej działało. Co oznaczają te wszystkie litery, które można spotkać na dźwigni zmiany biegów? Skrzynia biegów może mieć różne konfiguracje na drążku. Najczęściej będzie to PRND, czyli P bieg do parkowania, w którym taka dźwignia blokuje wał, R do jazdy do tyłu, N bieg neutralny, czyli luz i D bieg do jazdy naprzód. Czasem też zobaczymy S od trybu sportowego, który między innymi zmienia momenty, w których wrzucają się kolejne biegi i pozwala korzystać z wyższego zakresu obrotów silnika dla lepszych przyspieszeń. Niektóre skrzynie biegów, jak na przykład ta w Mini tutaj, mają tryb M, czyli manualnej zmiany biegów. W tym przypadku biegi będziemy zmieniać łopatkami na kierownicy, ale w innych samochodach może się to też odbywać poprzez sam ruch drążkiem zmiany biegów. Wiem, że nie jest to łatwe do zrozumienia, ale myślę, że tak mniej więcej załapaliście, o co w tym wszystkim chodzi. Sam temat też jest mocno rozbudowany, no bo przecież mamy różne typy skrzyń automatycznych, prawda? Napiszcie mi w komentarzu, czy bardziej stoicie po stronie automatów, czy może manualów, bo wolicie mieć kontrolę nad samochodem.
Jeśli chodzi o mnie, to praktycznie nie miałem wcześniej styczności z automatycznymi skrzyniami. No, niewątpliwie jest to duże udogodnienie, szczególnie w jeździe po mieście, w korkach. Na pewno skrzynia automatyczna rozleniwia, w końcu mamy tylko gaz, hamulec, więc no nie mamy tutaj za dużo do roboty, co dla części osób jest po prostu nudne. Ale jeśli chodzi o mnie, to chyba bym musiał dłużej pojeździć samochodem z automatem, żeby się tak już całkiem przekonać do niego, bo na tą chwilę zostaję przy manualu. Dajcie znać, czy może chcielibyście zobaczyć więcej Mini Coopera na filmach. Może byśmy zrobili z tego jakąś serię, gdzie będę jeździł różnymi samochodami z kamerą na głowie.
Pamiętajcie o ocenie tego filmu, pisaniu propozycji do kolejnych odcinków, no i subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z tym, co wrzucam. A tymczasem trzymajcie się i cześć!